Witam. Jestem przy uszkodzonym Weberze chyba. To jest solary, to są solary. Ciśnienie na górze jest dwie atmosfery. Ciemno tutaj jest trochę. Temperatura wody dwadzieścia, dwadzieścia na, na dachu dwadzieścia. Pompa nie działa. Pompa nie działa, a zbiornik to chyba ten będzie, tak? O, tutaj też w ogóle jest dwadzieścia, dwadzieścia stopni. Co się stało z tym Weberem? On po prostu pompy nie włącza i się resetuje co chwilę. Wstawimy mu rok. No chyba trzeba w tamtą stronę, dwudziesty trzeci. Ciężko widać w tym wyświetlaczu. Rok dwudziesty trzeci. Godzina niech będzie osiemnasta trzydzieści dwie. Dobra, co my tu mamy za sytuację? Minus piętnaście jest na dachu, dwadzieścia trzy jest w domu, dwadzieścia trzy jest w zbiorniku, dwadzieścia pięć jest na wężownicy. Czyli tak, albo zwariował termometr, ale on raczej Weber zwariował, bo o właśnie, się znowu zresetował. Dobra, zaraz kurier przywiezie, także wymienimy tego Webera i zobaczymy, co tutaj się... O, w tej chwili mamy siedemdziesiąt temperaturę. Jaka to jest temperatura? Nie wiadomo jaka, jakiś alarm się włącza albo za wysoka, albo za niska. No dobra, będziemy wymieniać tego Webera. Może jeszcze go tutaj spróbuję jakoś zresetować. Dobra, odezwę się za e, chwilę. No właśnie, po chwili... O, znać się zresetował. Chciałem go tutaj wejść w jakieś menu, może jakiś reset do ustawień fabrycznych albo coś w tym rodzaju, ale cisnąłem tymi klawiszami i nic się... O, teraz już idzie. A tak właśnie wszystko stało. Dobra, ja sobie tutaj... Ale tutaj chyba nic nie będzie. Ustawienia fabryczne. O, i zrobimy mu tak. Ok. I zobaczymy, co, co się wydarzy. Ale widzę, że nic się nie wydarzy. Dalej tej sondy nie odczytuję. Druga sonda. Także. Dobra, sobie go rozkręcę pomału i będziemy czekać na nowy, aż kurier za chwilę przywiezie.
Witam po przerwie piętnastominutowej. Poprawiłem tak, tutaj był, było polutowane, to jest kabel od sondy, która idzie na dach. Chyba ostrości nie chcę złapać, tu tak ciemno jest, że... Ech, no dobra, tu jest kabel, co idzie od sondy na dach, do czujnika temperatury. Tutaj był w tym miejscu polutowane było, tylko tak, że no słabo, słabe było połączenie. I zmieniłem też połączenie na strychu, też jest połączona sonda też z tym białym kablem, co idzie, ale to nic nie pomogło, jak widzicie. Tutaj jest y, dalej minus dziesięć stopni. Y, Co, co jeszcze zrobiłem? Zresetowałem go do ustawień fabrycznych i jedynie co się polepszyło, to to, że się po prostu nie resetuje, bo tak co chwilę się, jak żeście widzieli, co chwilę się resetował ten Weber. Także myślę, że on będzie działał dalej. Tutaj paczka już przyszła, zaraz ją otworzę i pierwsze co zrobię, to podłączę czujnik temperatury. Tutaj nie wiem, tutaj chyba też nie ustawię telefonu, nie wiem, zaraz ją rozpaczkuję tą paczkę i, i zobaczymy, czy coś da wymiana tego czujnika temperatury samego, samego czujnika, może sam czujnik uległ uszkodzeniu. Do, do widzenia za chwilę. No witam ponownie po dziesięciu, po minucie. Jedynie co zrobiłem to tak, z nowego sterownika dołączyłem nowy czujnik i wszystko się uspokoiło. Także zasuwam na dach i zmienię sam czujnik i to będzie chyba zakończona naprawa. A sterownik nie przyszedł Weber, bo już Webera nie było na Allegro, jak był kupowany, tylko Tech, także na razie zostawimy jeszcze, niech ten sobie działa. No do zobaczenia za chwilę. Po chwili byłem na dachu, wymieniłem czujnik już w kolektorach, także Weber zaczął pracować dobrze, czyli to resetowanie się tego Webera sterownika pomogło reset do fabryki, już się nie zresetuje, a uszkodzony był jedynie czujnik na dachu, który wariował, to jest chyba P T tysiąc ten czujnik. Dobra, ale to e, teraz jeszcze zrobimy sobie e, wymianę, skoro już jest nowy kupiony, to e, wymienię na e, wymienię na ten nowy cały, cały sterownik na Techa, a ten będzie sobie leżał na, na kiedyś tam, może kiedyś się jeszcze go wykorzystam. Zaraz wymienię sterownik i dogram koniec drugą, e, następny kawałek filmu. Witam, sterownik nowy wisi. Czemu on ostrości nie chce łapać ten telefon?
Sterownik nowy wisi. Coś się długo uruchamia strasznie, nie wiem czemu. On się uruchomi, ale wymiana jest bardzo prosta, bo tutaj mamy kostkę do zasilania pompy i dwieście trzydzieści i tutaj też jest taka fajna kostka. Weber i Tech jest identycznie rozwiązany, bo wszystkie wejścia na czujniki ma w, w tych samych miejscach i wystarczy tylko przy wymianie właśnie sobie tutaj kostkę przepiąć. Ok. Ok, zaraz może się obudzi. Nie, to jeszcze plus z minusem czujnika. Dobra, jest. Ok, ustawimy datę, godzinę. Teraz będzie nowy, nowy Weber sobie będzie działał. E, dobra, to już sobie sam ustawię i jeszcze się odezwę. Sterownik wymieniony. Data ustawiona, godzina ustawiona. Jedynie co przestawiłem, to temperatura yy, nagrzania zbiornika, yy, bo była na sześćdziesiąt stopni fabrycznie ustawiona, to ją zwiększyłem do osiemdziesięciu. I będzie działać. Pompa ładnie chodzi, pracuje, przepompowuje wodę z dachu. O, jest cieplutka, woda leci już. Także to, także na tyle. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, do zobaczenia.